Pożar jest groźny nawet dla strażaków. Po otwarciu drzwi hali i dopływie powietrza może nastąpić gwałtowne wyrzucenie ognia, ale przecież nie można gasić przez ścianę. Jak widać, to urządzenie pozwala skoncentrowanym strumieniem wody przebić stalowe drzwi garażu lub hali fabrycznej, a nawet betonową ścianę.
Straż Pożarna z Ożarowa Mazowieckiego ma możliwość korzystania z bardzo nowoczesnego urządzenia. Urządzenie zostało tak skonstruowane, aby dać strażakom pełne bezpieczeństwo. Już dzisiaj strażak nie musi wchodzić do pomieszczenia palącego się. Wystarczy, że przebije się wodą pod bardzo wysokim ciśnieniem przez ścianę, przez drzwi, przez strop, przez właściwie każdą przeszkodę i każdą barierę. Urządzenie podaje wodę pod ciśnieniem trzystu atmosfer. Mgła wodna wyzwolona z tego urządzenia zmienia się w parę i zadusza pożar. Pożar gaszony jest z bardzo dużą prędkością. Laboratoryjne badania wykazały, że można gasić pożar z prędkością dziesięć metrów sześciennych na sekundę. Impet, który powstaje podczas przebicia się przez mur, jest tak duży, że właściwie nie natrafiliśmy jeszcze przeszkody, której nie udałoby nam się przeciąć. Pożar zgaszony bezpiecznie, szybko, z bardzo dużą oszczędnością wody.
Energia wody jest niewielka, skoncentrowana powoduje porażające skutki. Dodatek drobin proszku ściernego pozwala przecinać beton, stal i przeszkody wielowarstwowe. Pożar zostanie ugaszony.